Cześć, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Mody. Tak, wiem, była dość długa przerwa w nagrywaniu filmików, no ale nie dałem rady. Więc tak, jak już zauważyliście, zmieniłem sobie screena, tak. Jest to elegancki creeper, tak. Więc tak, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się modem Mebels, tak, wiem, to nie jest żaden błąd z mojej strony jakiegoś angielskiego, tylko tak po prostu się to czyta. Więc tak, tu wybudowałem dom na szybko, tak żeby jakiś był. Więc dobra, i teraz tak, wchodzimy. I tak, mod dodaje do naszej gry różne itemy, 9, 10, 11, 11 nowych itemów, tak. Więc ja zacznę od pierwszego, żeby ubarwić troszeczkę mój dom, bo taki pusty jest. No więc tak, pierwszym moim, jakby to powiedzieć, itemem jest lampa. Tak. Tutaj sobie, jak naciśniemy drugim przyciskiem myszki, to one się zaświecą. No, jak widzicie. Tak, jeszcze jedną damy tak u góry. O, dobra. Teraz tak, następnym będzie stół i zrobimy sobie jadalnię. Tak. Dobra. Jak widzicie, trzeba. Dobra, jest piękna jadalnia. Teraz tak, żeby nam w kuchni na przykład były jakieś pod ręką rzeczy, żeby nie gonić cały czas na przykład do magazynu, to wieszamy sobie taką szafkę. O, takie dwie szafki. Jak otworzymy, jak normalna skrzynia, można coś schować, tu też. Dobrze. Następnym itemem jest krzesełko. No, czyli taki, jakby powiedzieć, taboret. O. Tu możemy dostawić, żeby sobie ktoś siadł. No. Następnym i to dość fajnym itemem jest dodany lodówki. Tak. Lodówkę jak naciśniemy na górę, na tą część, tak, to będzie można coś przechować, jakieś jedzenie. No, tu schowam. A tak, a drugą część za chwilę wam wyjaśnię. No i tak, jeszcze dość fajne nam dodało sofę. Tak. Na sofę można normalnie usiąść. Nasza postać będzie wyglądała o tak. Jakby siedziała w wagoniku. Ale fajnie wygląda. Więc tak, dobra, schodzimy. I tak. Jeszcze jednym jest dodanie żaluzji. Chyba to tak się nazywa. Tak, ale pierwsze pokażę wam zasłonki. Dajemy sobie na okienko. Tak. Tutaj na okienko. Tu dajemy sobie na przykład żaluzję. Tak. I na przykład, no, chcemy, żeby, nie wiem, w domu się stało ciemno. Oj. Oj, oj, fail. Dobra, no to naciskam drugim przyciskiem i zasłaniam je. Tak samo tu. Tu i tu. Będziemy przez ten okno nie będzie padać światło. Teraz tak, ja na przykład tutaj dam same żaluzje, żeby było ciemno w domu. No i pozasłaniam. Tak.
No i teraz zobaczcie. Jak zgasimy wszystkie lampy, będzie dość ciemno tutaj. No ale dobra, zaświecimy, żeby nie było. Tak. Dobrze. I tak, co jeszcze? A, jeszcze dodaję do naszej gry dywan. Są różne kolory dywanu. Jest chyba 5. Tak samo jest 5 sof, czy kanap, jak tam ktoś chce. Tak. No to dywan sobie zrobimy w domu, żeby jakieś ładnie to wyglądało. Wchodzić się będzie na dywan. Tak, kładziemy tak. Wygląda, jakbyśmy mieli wełnę, no ale jak? Rozwalimy, no to wysypa tylko takie coś. O, i tam jeszcze. Taboret mi przeszkadza. Dam radę dać tak. Dziwne. Dobra, to będzie bez taboretu. Piękny, ładny dywan. Tak. I jeszcze tak, właśnie, miałem wam pokazać, co dodaje nasza ostatnia opcja. Tak, jeszcze jest jeden taki item. Chyba muzyka gra. No niech będzie. Więc tak. Ostatnia część, otwieramy i jest coś takiego. To jest cooling plants, chyba tak. I tak, potrzebne nam jest jeszcze wiadro wody. Kładziemy wiadro wody tu, a jednego takiego tu. I pokazuje się takie śnieżka jakby. No i tak, zobaczycie zaraz, co się stanie. No już niektórzy pewnie się domyślają. Tak, oto powstał blok lodu, który normalnie w grze nie możemy zdobyć. Przepraszam, uciszę troszeczkę tą muzykę. Tak, nie możemy normalnie zrobić. Działa jak normalny lód. Postawimy i wypłynie woda. No. Tak. I chyba to by było na tyle z tego moda. Tak, mod jest bardzo fajny, przydatny. A już w następnym odcinku zaprezentuję wam moda, który dodaje nam różne nowe opcje z zegarka i nowe opcje, jakby powiedzieć, spania. O. No więc tak, dziękuję wam za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie. Będę bardzo zadowolony, jeśli dacie dużo łapek w górę. Myślę, że wam się podobał mój poradnik. Więc tak, żegnam się z wami w pięknie umeblowanym domu. Tak, no to na razie.